Siemanko, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w Audi A osiem D cztery wymienić amortyzator pneumatyczny, bo uległ uszkodzeniu lub jest nieszczelny, nie trzyma powietrza. W naszym przypadku już widzimy, co się dzieje, że jest przetarta osłona kurzowa, amortyzator nie trzyma w ogóle powietrza. Opada samochód już po, nawet po postoju godzinnym. Przejdźmy do rzeczy. Jest troszkę rozbierania z góry przede wszystkim. Na pewno sobie trzeba zrzucić wycieraczki. Jedną, drugą. Uszczelka. Musimy sobie całe podszybie ściągnąć. Tutaj mamy dwa, dwie wstawki plastikowe, Torx T trzydzieści i klucz dziesięć. Z tamtej strony to samo. Po ściągnięciu podszybia musimy sobie tutaj wiązkę wyczepić z tych mocowań, bo musimy się dostać do tych śrub. Musimy cały wspornik sobie podnieść, żeby dostać się do czwartej śruby mocującej amortyzator z góry na klucz trzynaście. Tak to wygląda po rozebraniu. Mamy dostęp do tej czwartej śruby. Ten wspornik, jak już wspominałem, trzy razy spline. Dodatkowo jeszcze on ma tutaj na dziesiątkę od boku, z jednej, jak i z drugiej. Ja sobie to tutaj tylko tak podnoszę, podstawiam sobie na śrubokrętach, ponieważ no tak naprawdę potrzebujemy tylko odkręcić te śruby z góry. No my przechodzimy za chwilę do tutaj do demontażu łącznika, śruby górnej i innych. No i także jak widzicie, śruba nam tutaj puściła bez problemu. E, mamy odkręcony łącznik, klucz szesnaście. Zostało nam odczepić sobie na dziesiątkę e, przewód, kostka i z dołu osiemnastka. Ja wyciągam z całym tym mocowaniem. Później na stole rozkręcimy tą śrubę mocującą i zbijemy mocowanie dolne, tak żeby został nam sam amortyzator.
Ostatnio tam już chyba nie dojdziemy. Ok, mamy odkręcone. Teraz pozostało go wyciągnąć. Nie wiem, czy będzie to widać. Cyberoko tam powinno to uchwycić. Ale jest tam pęknięcie. O, tylko żeby wyostrzyło. No, widać, że jest pęknięta ta guma. Przetarła się.